No witam Cię kolego, z tej strony jeden sześć jeden Zulu Tango pięćset cztery. Moje imię Mateusz, nadaję z miejscowości Wójtowa. Powiedz, jak Ty mnie tam odbierasz i skąd Ty nadajesz?
Tak już ci mówię, jak się odbieram, e, Santiago siedem, Radyjko cztery, e, między cztery a pięć, tak się waha troszeczkę to. Jeszcze to nie jest takie stabilne, jak powinno być. Ale już coraz lepiej jest, bo jak to patrzę na listę, to coraz dłużej można z Polską rozmawiać, coraz później.
No dokładnie, dokładnie. No ja Cię tutaj odbieram. Teraz troszkę odpłynęło, przed chwilą było tak czwórka, piątka, modulacyjnie na piątkę, także dość mocno to pływa, no ale, ale jesteś w stu procentach czytelny.
No to bardzo mnie to cieszy. Nie wiem, czy słyszałeś, powtórzę moje Q T H, e, to jest e, pięćdziesiąt kilometrów na północ od Dortmundu. pięćdziesiąt kilometrów na północ od Dortmundu.
Tak, odebrałem w stu procentach pięćdziesiąt kilometrów od Dortmundu. A jeszcze takie pytańko, bo ja Cię tutaj w tej chwili nagrywam. Czy, czy nie masz nic przeciwko, abym to gdzieś wstawił na YouTube, abyś sobie tam mógł zobaczyć?
Nie ma sprawy, możesz nagrywać, tylko proszę podaj mi jeszcze twój cały numerek, bo yy, całego nie zdążyłem zapisać.
No to będzie jeden sześć jeden, jeden sześć jeden Zulu Tango pięć, pięć zero cztery, Zulu Tango pięćset cztery.
Zulu Tango mam, jeden sześć jeden Zulu Tango i proszę podaj dalej.
pięć zero cztery, pięćset cztery, pięćset cztery.
Dobra, mam komplecik jeden sześć jeden Zulu Tango yy, pięć zero cztery, zgadza się?
Tak, dokładnie, zgadza się. A jeszcze ty mi powtórz swój znak i ja sobie tam y, w tytule umieszczę właśnie twój znak, mój znak i, i znajdziesz sobie bez problemu.
Dobra, nie ma sprawy, się najwyżej na YouTube to się tam znajdę. Yy, I nadaję, jak się yy, nadaję z radyjka Max D X pięć tysięcy, yy, mikrofon jest oryginalny, yy, czterdzieści watów na wyjściu, moja antena to jest dwanaście metrów nad ziemią, pięć ósmych fali yy, z włókna szklanego.
No ja tutaj nadaję z prezydenta Lincolna. Y, mikrofon to jest C B Compact, no i antena dziesięć metrów nad ziemią, pięć ósmych fali.
No częściowo doleciało, bo teraz chyba ta propagacja siada. Yy, to w tym momencie już, yy, mówię, już coraz gorzej to słuchać, coraz gorzej słuchać. To no już yy, dziękuję Ci za Q S O, yy, siedemdziesiąt trzy dla Ciebie, dla rodzinki, miłego wieczoru jeszcze i do usłyszenia. jeden trzy Foxtrot Bravo jeden pięć siedem Niko.
No trzymaj się, pozdrawiam, do usłyszenia.